Dawno, dawno temu w drewnianej chatce na skraju lasu mieszkał drwal z dwojgiem dzieci i młodszą żoną. Dzieci z pierwszego małżeństwa miały na imię Jaś i Małgosia. Macocha była kobietą złą i przebiegłą i nigdy nie zastąpiła dzieciom prawdziwej, kochanej mamusi. Ojciec jako drwal ciężko pracował od świtu do zmierzchu, a mimo to cała rodzina za zarobione pieniądze mogła pozwolić sobie tylko na jeden posiłek dziennie. Bywały dni, gdy cała rodzina za jedną stawkę miała tylko wodę. Wówczas złość macochy była jeszcze większa, aż wreszcie pewnego dnia rzekła do drwala. Mężu, wiedzie nam się coraz gorzej. Nie zdołamy wyżywić siebie i swoich dzieci. Musimy w- zaprowadzić je do ciemnego lasu i tam pozostawić.
Nigdy na to się nie zgodzę. Kocham je i nie zostawię ich w ciemnym lesie pełno wilków.
Ty głupcze! Chcesz, żebyśmy wszyscy pomarli z głodu? Może ktoś je tam znajdzie i przygarnie. Damy im po chromce chleba, a później niech same martwią się o siebie.
Cóż, masz rację. Zrobimy tak, jak radzisz.
Jasiu, słyszałeś, jesteśmy zgubieni. Nie ma dla nas ratunku.
Spokojnie, Małgosia, zaraz coś wymyślę.
Dobra. Wstawać, leniuchy! Nie ociągać się! Idziemy do lasu po chrust! Szybko, szybko! Dzisiaj wszyscy idziemy do lasu. Ojciec zajmie się swoją pracą, a my nazbieramy chrust. Pamiętajcie, abyście nie zjedli wszystkiego od razu, tylko zostawili sobie trochę na później. Czeka was trudny dzień. Jasiu, dlaczego ciągle oglądasz się za siebie?
Patrzę na mojego kotka, i który macha mi na pożegnanie.
Tam nie ma żadnego kotka. Co ty gadasz, głupcze?
Tutaj odpoczniemy, ale przedtem nazbieramy trochę chrustu na ognisko i trochę się ogrzejemy.
Dobrze, dzieci. Yy, posiedźcie sobie tutaj i odpocznijcie. Tylko drewna do ogniska dorzucajcie. I czekajcie na nas. Pracy dużo, więc możemy długo nie wracać.
Żegnajcie, drogie dzieci.
Nie płacz, Małgosiu. Zaraz odnajdę skruszone kawałki chleba i wrócimy do domu.
Jasiu, ale tu nie ma ani jednej okruszynki.
Jak to możliwe? Przecież muszą gdzieś tu być.
Pewnie ptaszki były głodne i je zjadły.
Niech im to na zdrowie. Chodź, jakoś odnajdziemy drogę do domu. Chodź, Małgosiu, jakaś chatka.
Pierniki! Witajcie, drogie dzieci! Wejdźcie do mojej chatki. Nie bójcie się mnie, nic wam złego nie zrobię. Zapraszam do środka.
Staruszko, czy pomożesz nam wrócić do domu?
Oczywiście, że pomogę, ale nie dzisiaj, a teraz siadajcie i częstujcie się. Jedzcie, jedzcie, możecie zjeść wszystko, a ja tymczasem przygotuję wam posłanie. Zjedzone? To do łóżek, to do łóżek się kłaść. Mam cię, bratku, teraz mi nie uciekniesz, tylko muszę cię trochę podtuczyć. Wstawaj, wstawaj, czas do pracy. Napal w piecu, posprzątaj izbę, no nie ociągaj się.
A gdzie jest Jasiu?
Siedzi zamknięty w piwnicy. Najpierw go trochę podtuczę, upiekę i zjem. Posprzątaj łóżko. No chłoptasiu, pokaż palec. Hmm, to dziwne, twój palec jest taki sam jak na początku. Coś tu nie gra, chyba mnie oszukujesz.
Małgosiu, ty leniwa dziewczyno, nanieś wody do wielkiego garnka. Proszę, oto twój garnek. Najpierw upieczemy chleb, później ciasto już przygotowałam, więc teraz właź do pieca i, i sprawdź, czy można już wkładać chleb.
Ale ja nie wiem, jak to się robi. I poza tym wydaje mi się, że tam się nie zmieszczę.
Dokroć set pająków! Ty głupia dziewczyno, jak to? Popatrz, nawet ja się w nim zmieszczę.
Jasiu, Jasiu, czarownica spalona we własnym piecu.
Dobrze jej tak, już nigdy nie skrzywdzi żadnego dziecka. Zobaczmy, co ta jędza trzyma w swojej skrzyni.
Ile to skarbów! Weźmy kilka do domu, wymieńmy je na jedzenie i już nigdy nie będziemy głodować.
Wracamy do domu.
Jasiu, a jak odnajdziemy drogę powrotną?
Pójdziemy za słońcem i odnajdziemy drogę do domu.
No dobrze, więc prowadź.
Chodź, Małgosiu, to chyba nasz dom.
Tak, to nasz dom!
Tatusiu!
Moje kochane dzieci, ile za wami płakałem, ile wyrzutku sumienia miałem.
Tatku, najważniejsze, że już jesteśmy wszyscy razem.
Jaki ja byłem głupi i nie mądry, że dałem się tej ma coś jej przekonać.
A tak w ogóle, gdzie ona jest?
Wyrzuciłam ją z domu, bo źle mi w życiu radziła. Teraz będziemy żyć e, dobrze i nigdy was nie zostawię i nie dam nikomu was krzywdzić, a o biedy to nie, się nie martwię.
Tatku, dobrze będzie nam się żyło. To skarby złej czarownicy. Wystarczy nam na parę lat.
Odtąd drwalowi i jego dzieciom powodziło się bardzo dobrze. Ojciec dbał o swoje pociechy, bo wiedział, jak wielkie cierpienie może go spotkać, gdy, za, gdy zabraknie ukochanych dziadek. Wszyscy byli bardzo szczęśliwi i nikt z nich nie był już nigdy głodny, bo skarbów czarownicy wystarczyło na długie, długie lata.
Wystąpili!
Agata, czarownica.
Małgosia, Agnieszka.
Wiktoria, macocha, narrator.
Hubert, Jaś.
Michał, Trwal.
Wreszcie pewnego dnia rzekła do drwala.
Tak?
Mogę wyjść?
Możesz być, czy to słychać, jak to, bo to kiepsko słychać chyba.
No bardzo. Dziś pójdziemy do lasu. Ojciec zajmie się swoją pracą, a my nazbieramy. Pamiętajcie, abyście nie zjedli wszystkiego od razu, tylko zostawili sobie trochę na później. Czeka was trudny dzień.
Idziemy do lasu.
Pamiętajcie, abyście nie zjedli wszystkiego od razu, tylko zostawili sobie trochę na później. Czeka was trudny dzień.
I co dalej?
Tyle coś.
Wstawaj! Wstawaj! Czas do pracy! Yy, posprz- na...
Może, może...
Zapal w piecu, posprzątaj izbę. No nie ociągaj się! A teraz... Yy, chleb już. Najpierw upieczemy chleb. Ciasto gotowe, więc teraz właź do pieca i sprawdź, czy można wkładać chleb.
Tak.
Nie ma Przenieść wodę do wielkiego garnka.
Wynoś się!
Proszę. To był taki żarcik.
A ty gdzie tam, Wiktoria, się pchasz? Tam będzie cię widać.
Jasiu, jest, Jasiu, jesteśmy uratowani! Czarownica spalona we własnym piecu!
Dobrze jej tak, już nigdy nie skrzywdzi żadnego dziecka.
Chodź!
Wracamy do domu.
Dobrze, dzieci, usiądźcie sobie tu i odpocznijcie. Jak chcecie, to możecie się trochę zdrzemnąć. My... No i zapomniałam.
Naj, tatku, najważniejsze, że już jesteśmy wszyscy razem.
Jaki ja